Kucykowa tęcza! Kopytko! Hej, dzisiaj pokażę Wam trzy zestawy dla koni, w tym tylko ogier, który jest tutaj. Ma ochraniacze, klacze jeszcze ochraniaczy nie mają, ale próbuję zrobić. To Wam pokażę te trzy zestawy i jeszcze tak, w tym samym filmiku pokażę Wam trzy konie z 2015, które mam i jednego konia, którego dostałem na urodziny. Tak. Tutaj mamy ogiera ze swoim czerwonym zestawem. Ma uwiąz, kantar, ma ochraniacze i derkę. Tak wygląda. Są ze starego jakiegoś materiału, nie wiem, wyciągnęłam skądś, chyba z Rajstop są. No tak wygląda. To jest klacz, aha, i to jest ten. On to był Pedro. Tu mamy teraz klacz. Aha, i to jest Apelosa, a to jest... Teraz mamy klacz Shire i ona ma na imię Gwiazda. Ma swój różowy kantar, uwiąz i derkę również z Rajstop, która będzie niedługo nowa, ponieważ ma dziurę i będę musiała robić inną derkę. W ogóle chcę inną, bo jej nie pasuje, bo to jest takie jasne, a zestaw jest bardziej ciemniejszy. A gumki są akurat, wstążeczki są akurat jasne, co jest najgorsze, bo ja jasnego kantara nie mam. I teraz jest derka dla mojego kucyka Dartmoor, który ma na imię Czekolada, jest maskotką stajni. Czekolada ma białą derkę z filcu, biały kantar i biały uwiąz. No to ja za chwilę wrócę, bo muszę ustawić koniec 2005, 15, przepraszam, 15. Na początku powiedziałam 5, to 15, przepraszam, bo mi się myli teraz 5 z 15. I zaraz wracam. Tutaj macie te konie, tutaj teraz, witam z powrotem. Teraz tutaj macie konia, którego dostałam na urodziny razem z tutaj tą myjką. Oczywiście było tam wszystko. Oczywiście ja się bawię. Który ma na imię Roko.
I to jest, nie, przepraszam, ekskluzyw konia hanowerskiego. Zaraz wam pokażę Hanowera. Czekajcie, bo mi trochę trudno. Tu wam przy okazji powiem, czemu Roko. Roko, bo taki, o, to jest ten, to jest ogier hanowerski i ten ogier hanowerski, tutaj ten z tyłu, to ma taki fajny ten, tu, ten w czerwonym kantarku, to on jest od niego większy. On jest od niego większy. To widać nawet po łbie. Widać taką wielką różnicę, że jest większy ten. Ten. Jak ma łeb uniesiony, dobra. Frugo, bo mam konia. Znaczy, przepraszam, Roko, bo mam konia, który ma na imię Frugo. To jest on. I nie wiem, jakiej Fruguś jest rasy. Możecie mi pisać, jakie jest Frugo rasy. Proszę was, naprawdę piszcie. Frugo tak słodko wygląda, ale nie wiem, jakiej jest rasy. Piszcie. No i on ma taki fajny na zadzie, tutaj taką jakby strzałkę. Ogon ma czarny. Ma czarne takie bardziej skarpetki. Ma czarną grzywę i czarny pysk. Dobra, teraz są konie z 2015. Ogier Tennessee Walker. Z nim mam całą rodzinę, bo nie mogłam znaleźć w ogóle starego, to sobie pomyślałam, a kupię sobie z 2015. I mam całą rodzinkę. Niedługo będzie recenzja właśnie jednego konia. Znaczy się nie będzie chyba recenzji, tylko będzie odcinek nagrywany. Taki... Ale nie wiem, czy recenzji też nie nagram. I on jest, jak mówiłam już, <clears throat> koniem Tennessee Walker. On ma tak ładnie uniesiony ogonek. Aha. Klacz mi upadła. Jest on taki szkoptowy, a tu widać, że jak jest biały. Nie, on nie jest biały. Tu ma takie przeszarzenia. Na pyszczku też ma czarne, grzywę też, ogon też, na nóżkach też. Aha, on tak samo jest biszkoptowy i jest brudny.
To tutaj go odstawiam. I on też również ma czerwony kantarek, jak tamten konieny. No, tutaj mamy klacz. Aha. I on ma na imię Gulliver. Zapomniałam imienia powiedzieć. Tu mamy klacz Knabstrup z tego roku też, z 2015. Jest śliczna. No, ja jej zawsze o niej marzyłam. Ja też ją na urodziny dostałam. Tak ładnie chodzi. Mi się wydaje, że ona ma podobnie z tą głową do ogiera rasy andaluzyjskiej, tylko że jej się ta z tyłu, ta noga tutaj, ta jest wyciągnięta do przodu, tylko że ta noga powinna się zginać, a ta bardziej powinna być wyciągnięta do przodu, a tak nogi tylnie, ogon ma mniej powiewowy. Tak, dokładnie, oprócz tej nogi i ogona jest, oprócz tych dwóch nóg przednich i ogona jest tego samego, co ten ogier. Może nie widać. Zdejmę, czekajcie, derkę. Oczywiście ogier jest mniejszy. On ma taką szyję, ona też ma taką szyję. Leży. No i to jest... I ta klacz ma na imię Ciapka. Mam do niej syna z 2014. Dokładnie teraz mam już 5 knabstruperów. No i ostatni konik z 2015 to jest ogier albo wałach, jeszcze nie mam pojęcia, bo ja gazetki nie mam i nie mogę nigdzie gazetki znaleźć. Nie mam gazetki i nie wiem, czy to jest ogier, czy to jest wałach. Shetland to jest taki malusi, co staje dęba. Czekałam, aż zrobią Shetlanda, który staje dęba. I oto proszę, zrobili. Błąd w tym dla mnie jest taki, że on ma za bardzo rozszerzone nogi. Ogólnie jest bardzo ładny. No oprócz tych rozszerzonych nóg na dole. Tak dziwnie to trochę wygląda. Ponieważ zaraz wam pokażę, jak powinien wyglądać taki koń. Do tego. Tylko jest trochę od plasteliny, bo brat mi włożył w niego. Dobra. Jak jest coś niebieski, to nie moja wina. On nie ma rozszerzonych tak mocno nóg jak on. Tak, jednak jest niebieski. Mój kochany konik. Mój kochany brudny Harry.
Którego mam jako pierwszego ogierka. No, ale to później powiem. Dobra. Ogólnie on jest ładny, bardzo ładny. Znowu go widać, jakby był jaśniejszy, naprawdę jest trochę ciemniejszy. Ma taką grzywę, jaką ma, też troszeczkę bardziej ciemniejszą. Ogonek mu służy jako podstawa, dlatego jest taki płaski. I teraz nie chcę stać fajnie. Jakby jechali, to by tak, no i by się lalce ciągnęły normalnie po ziemi. I jakby galopowali, to by lalka została. No a tak, on nikt na nim nie może jeździć, jest dzikim, nieujarzmionym kucysiem. Dobra. No i to jest Kermit. I to jest na tyle w tym odcinku. W tym filmiku, że tak mogę powiedzieć. Odcinek, filmik, nie wiem jak to powiedzieć. Ponieważ już drugi raz wam pokazuję nowości. Tak to wszystko wygląda. Więc tam widzicie derkę konia. Aha! Uwiąz dwa zrobiłam. Nie pokazałam jeszcze. Niebieski i fioletowo zielony. Z niebieskimi obydwa są haczykami. Tylko nie wiem, czy tutaj nie wymienić na fioletowy albo nie wiem. Na jakimś tam wymienię i nie wiem, czy nie doczepić tutaj zielonej gumeczki, żeby było tak. A tu dobrze, że mam niebieski. Aha. On ma biały zaczep, ona też ma biały, ona ma taki przezroczysty, mają zaczepy, a ona mi się udało znaleźć i ma różowy zaczep. Więc no, żegnam was i kucykowa tęcza! Kopytko!